Trwają spotkania władz miasta z przedstawicielami placówek oświatowych. Prezydent odwiedza kolejne szkoły i przedszkola, a po wizycie w przedszkolu przy ulicy Bielskiej wyraził jasne zdanie na temat połączenia placówki ze szkołą podstawową nr 1. Temat miejskiej oświaty wciąż jest numerem 1. Przedstawiciele placówek oświatowych, które według pierwotnej analizy zagrożone są zamknięciem czy połączeniem, spotykają się z prezydentem i jego zastępcą, dyskutują z radnymi i przekazują za pośrednictwem mediów apele. Jak zapowiadał już wcześniej Jacek Wojciechowicz, propozycje nie są ostateczne i mogą ulegać zmianom po społecznych konsultacjach. Tak też się stało we wtorek, kiedy to prezydent opublikował swoje oświadczenie. Czytamy w nim, że po przeprowadzeniu konsultacji społecznych dotyczących planowanych zmian w sieci miejskich przedszkoli i szkół podstawowych, w tym po rozmowach z dyrekcją i nauczycielami oraz po spotkaniach z rodzicami, podjął decyzję o utrzymaniu działalności przedszkola nr 24 przy ulicy Bielskiej. Propozycja przedstawiona przez Wydział Edukacji miała na celu lepsze wykorzystanie miejskiej bazy lokalowej, jednak po szczegółowej analizie, a przede wszystkim biorąc pod uwagę specyfikę tej placówki, zdecydowałem o rezygnacji z planu jej likwidacji. 19 listopada natomiast rodzice, nauczyciele i uczniowie szkoły podstawowej nr 13 zjawili się w magistracie na Komisji Oświaty. W kolejnym tygodniu także przedstawimy stanowisko Rady Rodziców tej placówki.